Jak to możliwe, że 60-letnie kobiety na Bali wyglądają, jakby miały 20 lat? W dzisiejszym filmie odkryjemy sekrety tej rajskiej wyspy, gdzie piękno opiera się upływowi czasu. Od zachwycających tarasów ryżowych po tradycyjne tańce, Bali jest miejscem emanującym energią. Dowiedz się, w jaki sposób stosowanie naturalnych składników w rytuałach pielęgnacyjnych oraz związek z lokalną duchowością pozwalają tym ludziom zachować wieczną młodość. Subskrybuj, polub i dołącz do nas, aby odkryć, jak ten wyjątkowy styl życia zmienia nie tylko twój wygląd, ale i twoją duszę. Nie możesz tego przegapić. Zaczynamy. Bali. Raj kultury i natury. Ach, Bali. Ta magiczna wyspa. Kiedy mówimy o Bali, nie mamy na myśli tylko miejsca na mapie, ale prawdziwego raju, który podbił serca podróżników z całego świata. Bali położone jest w najbardziej wysuniętej na zachód części małych wysp sundajskich, tuż obok Jawy i Lomboku, tworząc miejsce, w którym natura i kultura idą ręka w rękę. Najpierw pozwólcie, że opowiem wam o jego naturalnym pięknie. Od pocztówkowych plaż z białym piaskiem po tarasowe pola ryżowe, które rozciągają się tak daleko, jak okiem sięgnąć, każdy zakątek Bali jest wart uwiecznienia na zdjęciu. Wschody słońca w Ubud są po prostu oszałamiające, a zachody słońca w Seminyak są idealnym zakończeniem dnia pełnego przygód. A jeśli lubisz surfing, Kuta jest idealnym miejscem, aby złapać te fale. Znajdą tu coś dla siebie zarówno eksperci, jak i osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z tym ekscytującym sportem. Geografia Bali to ukryty klejnot wśród małych wysp sundajskich. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wygląda ta wyspa, pomyśl o miejscu, które ma zaledwie 140 km długości ze wschodu na zachód i 90 km z północy na południe. Łącznie zajmuje powierzchnię 5636 km2, co czyni go kompaktowym celem podróży, ale pełnym niespodzianek. Ciekawostką jest to, że jest położona około 8 stopni na południe od równika, co sprawia, że panuje tu klimat tropikalny, który zachwyca każdego. Na zachodzie Bali jest oddzielone od Jawy cieśniną balijską, która nie jest szersza niż kilka kilometrów. Na wschodzie otwiera się cieśnina Lombok o długości od 18 do 40 km, oddzielająca ją od wyspy Lombok. Ponadto wokół Bali znajduje się kilka uroczych małych wysp, takich jak Nusa Penida, Nusa Lembongan i Nusa Ceningan, wszystkie połączone cieśniną Badung. Miejsca te są idealne na krótki wypad lub na spędzenie dnia na plaży. Ciekawostką jest, że cieśnina Lombok stanowi również granicę ekologiczną zwaną linią Wallace'a. Linia ta oddziela dwie ekostrefy, Indomalaję i Australazję. Nie znajdujesz się więc w miejscu, w którym przecinają się różne ekosystemy.
Geografia Bali nie byłaby taka sama bez imponującego pasma górskiego, które rozciąga się ze wschodu na zachód. Niekwestionowanym królem krajobrazu jest Agung, czynny wulkan wznoszący się na wysokość 3142 metrów. Ten gigant miał swój udział w aktywności wulkanicznej. Ostatnia erupcja miała miejsce w marcu 1963 roku. Północne zbocze góry Agung jest dość strome i nierówne, z bardzo wąską równiną przybrzeżną. Z drugiej strony południowe zbocze jest bardziej przyjazne i łagodne. Opada w kierunku równiny aluwialnej nawadnianej przez płytkie rzeki. W porze suchej równina ta może być całkiem sucha, ale gdy przyjdą ulewne deszcze, bądź przygotowany na powodzie. Północne plaże są natomiast zupełnie inne. Mają czarny piasek, będący efektem aktywności wulkanicznej w regionie, co nadaje im wyjątkowy i tajemniczy styl. Ciemny piasek jest wynikiem erozji skał wulkanicznych, które kształtowały wyspę przez tysiąclecia, tworząc krajobraz opowiadający historię geologii Bali. Kontrast między ciemnym kolorem piasku i intensywnym błękitem morza tworzy tu imponujące krajobrazy. Północne plaże, takie jak Lovina i Amed, oferują szereg możliwości aktywnego wypoczynku. Lovina słynie ze spokojnych wód i możliwości obserwacji delfinów o świcie. Wielu turystów decyduje się na wycieczki łodzią, aby zobaczyć te wspaniałe ssaki bawiące się w wodzie. Z drugiej strony Amed słynie z wyjątkowych możliwości nurkowania i snorkelingu, gdzie rafy koralowe oferują podwodny spektakl pełen życia morskiego. Dodatkowo miejsce to jest otoczone rafami koralowymi, więc jeśli jesteś fanem nurkowania z rurką lub akwalungiem, to jest to idealne miejsce dla ciebie. Możesz zanurzyć się w krystalicznie czystej wodzie i obserwować bioróżnorodność morską, która rozwija się przed twoimi oczami niczym niesamowity spektakl. Bez wątpienia rafy te są naturalnym skarbem, który zaprasza każdego do zanurzenia się w ich pięknie i docenienia różnorodności oceanu. Nie wahaj się więc zabrać ze sobą sprzętu do nurkowania i odkrywać podwodny świat. Obiecuję, że nie pożałujesz. Magia Bali nie kryje się tylko na powierzchni, ale również pod wodą, czekając na odkrycie. Czy wyobrażasz sobie, jak wspaniale byłoby pływać w otoczeniu całego tego morskiego życia? Urok balijskiego piękna, a skoro mowa o pięknie natury, to idealny moment, aby porozmawiać o kobietach z Bali. Jej opalona skóra lśni w tropikalnym słońcu, a jej duże, wyraziste oczy emanują wyjątkowym ciepłem. Już od chwili, gdy je zobaczysz, nie sposób nie poczuć emanującej z nich żywej energii. Każda Balijka od najmłodszych lat emanuje elegancją, o czym świadczą świeże kwiaty w jej długich, ciemnych włosach. Ich stroje, takie jak kolorowe sarongi i delikatne kebaje, podkreślają ich figurę. Piękno tych kobiet wykracza poza powierzchowność. Zdrowy tryb życia jest niezbędny do zachowania promiennego wyglądu. Ćwiczą jogę, uczestniczą w tradycyjnych tańcach i cieszą się aktywnością na świeżym powietrzu, co pozwala im pozostać aktywnymi i pełnymi energii.
Łączą aktywność fizyczną z dietą bogatą w świeże i naturalne składniki, tworząc idealną równowagę, dzięki której mogą wyglądać spektakularnie w każdym wieku. Kiedy się z nimi spotykasz, zdajesz sobie sprawę, że ich urok nie polega tylko na ich wyglądzie fizycznym. Każdy uśmiech i każde słowo pełne jest mądrości i miłości do życia. Sposób, w jaki o siebie dbają, jest odzwierciedleniem ich szacunku do natury i swojego ciała. To właśnie holistyczne podejście do dobrego samopoczucia sprawia, że są one naprawdę wyjątkowe. Ale jest coś jeszcze, co ich wyróżnia, tajemnica, którą skrywali przez lata. Jak to możliwe, że te kobiety zachowują atrakcyjne ciała nawet po 60? Ta tajemnica fascynuje wielu ludzi i stanowi powracający temat wśród tych, którzy odwiedzają Bali. Ponieważ jednak temat ten wymaga dużej uwagi, jeśli chcesz odkryć tę dobrze skrywaną tajemnicę, zapraszam do obejrzenia filmu do końca. Nie możesz przegapić tego odkrycia, które może zmienić twoje spojrzenie na piękno i starzenie się. Poczekaj chwilkę. Jeśli podoba ci się to, co widzisz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnych naszych fascynujących treści o Bali. I powtarzam, zostań do końca, bo mamy niespodzianki i informacje, których nie możesz przegapić. Twoje wsparcie motywuje nas do dalszych wspólnych poszukiwań. No to jedziemy. Gastronomia, kuchnia balijska jest niesamowita, a przyprawy odgrywają na tej wyspie pierwszoplanową rolę. Na talerzach zawsze pełno jest kolorów, świeżych warzyw, które chrupią przy każdym kęsie, soczystego mięsa i świeżych ryb. Ponadto w niektórych potrawach stosuje się świeżą krew zwierzęcą, co nadaje im wyjątkowego i tradycyjnego charakteru. To połączenie smaków jest pyszne i opowiada historię bogatą w tradycje i kultury. Ryż jest niekwestionowanym królem balijskiego stołu. Danie to prawie zawsze podaje się w towarzystwie pysznych warzyw, mięs i owoców morza. Do najpopularniejszych mięs należą wieprzowina i kurczak, natomiast Hindusi uważają krowy za święte, dlatego ich mięso rzadko pojawia się w potrawach. A co z owocami i warzywami? Są świeże i pikantne, dodają chrupkości, która sprawia, że każdy kęs jest wyjątkowy. Jeśli kiedykolwiek odwiedzisz Bali, nie możesz przegapić kulinarnych doświadczeń oferowanych przez lokalne szkoły gotowania. Jest mnóstwo kursów, na których można nauczyć się przygotowywania tych charakterystycznych potraw. Ponadto nocne targi są doskonałym miejscem na odkrycie autentycznych smaków. Znajdziesz tam warungi, stragany z jedzeniem i ulicznych sprzedawców oferujących szeroką gamę lokalnych przysmaków. Jeśli chodzi o typowe dania, jest w czym wybierać. Jednym z najbardziej kultowych jest lawar, kolorowa mieszanka siekanego kokosa, czosnku i papryczek chili z mięsem, wieprzowiną lub kurczakiem i specjalnym dodatkiem świeżej krwi. Inną kultową potrawą jest bebek betutu, kaczka faszerowana przyprawami, zawinięta w liście bananowca i powoli pieczona nad żarem.
Nie możemy też zapomnieć o balijskim sate, zwanym też sate lilit, gdzie mielone mięso przyprawione przyprawami nadziewane jest na szaszłyki z trawy cytrynowej. Góra Agung i Góra Batur. Przejdźmy od eksplozji smaków do eksplozji natury. Bali słynie z naturalnego piękna i bogatej kultury, ale dwiema najbardziej imponującymi atrakcjami są czynne wulkany – Agung i Batur. Góra Agung, wznosząca się na wysokość 3031 metrów, jest najwyższym szczytem na Bali i uważana jest za najświętsze miejsce na wyspie. Ten imponujący wulkan od wieków odgrywa ważną rolę w kulturze balijskiej. Uważa się, że jest to siedziba bogów, dlatego też Balijczycy stawiają tam swoje świątynie. Ostatnia znacząca erupcja wulkanu Agung miała miejsce w 2019 roku, co przypomniało wszystkim o potężnej sile natury, jaką kryje w sobie ten wulkan. Pomimo że szczyt jest bardzo popularny, wielu turystów decyduje się na jego wspinaczkę, aby podziwiać z niego imponujące widoki o wschodzie słońca. Wędrówka jest wymagająca, ale nagrodą jest spektakularna panorama obejmująca większą część wyspy. Z drugiej strony góra Batur jest równie fascynująca. Ten czynny wulkan o wysokości 1717 metrów jest popularny wśród turystów, którzy chcą podziwiać magiczny wschód słońca z jego szczytu. Droga na szczyt jest mniej wymagająca niż na Agung, dzięki czemu jest dostępna dla wielu osób. Po dotarciu na szczyt turyści mogą podziwiać nie tylko panoramę okolicznych krajobrazów, ale również jezioro Batur, piękne jezioro utworzone przez kalderę wulkaniczną. Oba wulkany mają szczególne znaczenie w życiu duchowym Balijczyków. Ludzie często kładą się spać z głową zwróconą w stronę Agungu jako wyraz szacunku i oddania tej świętej górze. Ponadto na ich zboczach odbywają się ceremonie i rytuały ku czci bogów i prośbie o ochronę. Wyspa Bogów Bali, znane jako Wyspa Bogów, jest miejscem, w którym kultura, duchowość i tradycje przetrwały przez wieki. Przykładowo na Bali codziennym życiem kieruje się balijski hinduizm. Religia ta jest sposobem życia, który można zaobserwować w każdym zakątku wyspy. Świątynie, znane jako pura, są ośrodkami życia duchowego i społecznego. Tutaj Balijczycy codziennie składają ofiary swoim bogom, ofiarowując kanangsari, małe budowle ozdobione liśćmi palmowymi, świeżymi kwiatami i ryżem. Ofiary te są symbolem wdzięczności i oddania i można je znaleźć wszędzie, na ulicach, w domach, a nawet w firmach. Taniec balijski jest kolejnym istotnym wyrazem lokalnej kultury. Tańce te przekazują historie głęboko zakorzenione w mitologii balijskiej, subtelnymi ruchami i mimiką twarzy, które mówią bez słów. Muzyka gamelanowa towarzyszy tym tańcom, tworząc hipnotyczne dźwięki. Zespół muzyczny, składający się głównie z metalowych instrumentów perkusyjnych, tworzy magiczną atmosferę, która przenosi słuchaczy do innego świata. Połączenie porywającego rytmu i porywającego tańca wywiera niezatarte wrażenie na każdym, kto ma okazję go zobaczyć. Folklor balijski pełen jest legend o bogach, demonach i duchach zamieszkujących zarówno świat przyrody, jak i świat duchowy.
Balijczycy wierzą w siły nadprzyrodzone, które wpływają na ich codzienne życie. Dlatego rytuały i ceremonie mają na celu oddanie czci bogom, zachowując w ten sposób równowagę między tym, co boskie i tym, co ziemskie. Każda ceremonia to żywa uroczystość wypełniona kolorami, zapachami i dźwiękami, które odzwierciedlają bogate dziedzictwo kulturowe wyspy. Na wyróżnienie zasługuje również architektura balijska. Tradycyjne świątynie i domy świadczą o głębokim związku z naturą i duchowością, co jest cechą charakterystyczną kultury balijskiej. Architektura ta jest pełna symbolicznych znaczeń i harmonijnie komponuje się z otoczeniem. Na przykład świątynie balijskie, znane jako pura, są budowlami sakralnymi, które służą jako miejsca kultu i uroczystości. Większość tych świątyń ma konstrukcję triadową, symbolizującą trzy światy: świat niebiański, świat ludzi i świat podziemny. Koncepcję tę odzwierciedla układ budynków na terenie świątyni, na który składa się szereg kaplic poświęconych różnym bóstwom. Jedną z najsłynniejszych jest świątynia Uluwatu, położona na klifie nad Oceanem Indyjskim. Charakterystyczną cechą architektury tego miasta są dachy w kształcie piramid, składające się z warstw symbolizujących święte góry. Rzeźby w kamieniu i drewnie zdobiące te świątynie często przedstawiają sceny mitologiczne, postacie boskie i elementy naturalne, takie jak kwiaty i liście symbolizujące związek między tym, co boskie, a tym, co ziemskie. Porozmawiajmy teraz o tradycyjnych domach balijskich, znanych jako rumah adat, które również stanowią godne uwagi przykłady tej unikalnej architektury. Domy te są zazwyczaj budowane wokół centralnego dziedzińca, tworząc prywatną przestrzeń sprzyjającą życiu rodzinnemu i wspólnocie. Ściany są zazwyczaj wykonane z bambusa lub drewna, a dachy pokryte strzechą lub dachówką, aby chronić je przed tropikalnym klimatem. Jednym z najciekawszych aspektów tych domów jest ich projekt zgodny z zasadami Świętego Trójkąta. W tej koncepcji każda część domu ma określoną funkcję. Rodzinna świątynia, sangha, przestrzeń do przyjmowania gości, bale i prywatne sypialnie. Projekt ten odzwierciedla znaczenie równowagi i harmonii w życiu Balijczyków. Archipelag pełen niespodzianek i cudów. Mówiąc o Bali, nie sposób nie wspomnieć o sąsiadujących wyspach. Nusa Penida, Nusa Lembongan i Nusa Ceningan. Jeśli szukasz miejsca, w którym możesz uciec od zgiełku codziennego życia i cieszyć się mniej zatłoczonymi plażami, te miejsca są dla ciebie idealne. Podczas gdy Bali tętni życiem dzięki swojej kulturze i krajobrazom, pobliskie wyspy oferują oazę spokoju, idealną na romantyczny wypad lub regenerację sił podczas relaksującego wypoczynku.
Porozmawiajmy trochę o nazwie Bali. Termin ten ma głębokie korzenie w mitologii indyjskiej i można go przetłumaczyć jako ofiarowanie. Stało się tak z powodu starożytnego króla, który postanowił oddać wszystko Bogu jako dowód oddania. Ta duchowa więź jest żywa do dziś i można ją odczuć w każdym zakątku wyspy. Ponadto Bali ma swój własny kalendarz księżycowy, który znacznie różni się od kalendarza gregoriańskiego, którego używamy w większej części świata. Kalendarz ten nie tylko wyznacza święta religijne, ale ma również wpływ na rolnictwo i inne codzienne czynności. Fascynujące jest obserwowanie, jak tradycyjne podejście dodaje autentyczności balijskiemu stylowi życia. Porozmawiajmy teraz o czymś ciekawym, imionach balijskich. Tutaj rodziny nadają swoim dzieciom imiona zgodnie z kolejnością ich urodzenia. Wayan pierwszemu dziecku, Made drugiemu, Nyoman trzeciemu i Ketut czwartemu. Jeśli pojawi się piąte dziecko, niespodzianka. Wszystko zaczyna się od nowa z Wajanem. Wszystkie imiona są unisex, co oznacza, że możesz spotkać wiele osób o tym samym imieniu wszędzie. Aby się wyróżnić, wiele osób decyduje się na używanie drugiego imienia. To piękna tradycja odzwierciedlająca silną wspólnotę i kulturę rodzinną na Bali. A jeśli myśleliście, że to już wszystko, co kryje się w balijskich tradycjach, to szykujcie się. Jedną z najbardziej efektownych ceremonii jest ceremonia dojrzewania. Podczas tego rytuału piłuje się kły dzieci, ponieważ zęby te są związane ze zwierzętami i dzikimi zwierzętami, symbolizują one, że nastolatek kończy z dzieciństwem i wkracza w dorosłość. Tego rodzaju ceremonie stanowią nieodłączną część życia Balijczyków i pokazują, że każdy rytuał ma głębokie znaczenie. Bali i sąsiednie wyspy to coś więcej niż tylko destynacja turystyczna. Od spokojnych plaż po bogatą kulturę, każdy zakątek oferuje coś nowego do odkrycia. Niezależnie od tego, czy planujesz wypad, czy po prostu chcesz zdobyć nowe doświadczenia, Bali czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Sekret kobiet balijskich. Przejdźmy teraz do najbardziej oczekiwanego momentu tego filmu. Wielkiego sekretu balijskich kobiet. Jaki jest sekret? Prawda jest taka, że na to wpływa wiele czynników, dlatego bądź przygotowany, że dowiesz się wszystkiego. Najpierw porozmawiajmy o genetyce. Kobiety na Bali są z reguły szczupłe i wysportowane i nie jest to kwestia szczęścia. Wiele badań wskazuje, że genetyka może wpływać na sposób magazynowania tłuszczu i sposób, w jaki nasz organizm reaguje na ćwiczenia. Tak, istnieje czynnik genetyczny, który pomaga im zachować szczupłą sylwetkę. Ale to nie wszystko, bo styl życia, jaki prowadzą, ma również wpływ na genetykę. Przejdźmy teraz do stylu życia. Kobiety na Bali są z reguły bardzo aktywne od najmłodszych lat. Kultura balijska jest pełna zajęć fizycznych, od uprawy ryżu po tradycyjne tańce. Tego typu aktywności stanowią część ich codziennego życia i pozwalają im zachować formę bez konieczności chodzenia na siłownię. Tańcz każdego dnia.
To zdecydowanie można zaliczyć do dobrych ćwiczeń. Porozmawiajmy teraz o jedzeniu. Dieta balijska jest bogata w świeże i zdrowe składniki. Mają szeroką gamę tropikalnych owoców i warzyw, które są bogate w przeciwutleniacze i niezbędne składniki odżywcze. Popularne są dania takie jak nasi campur, które łączą ryż z różnymi dodatkami, takimi jak warzywa, tofu i świeża ryba, i stanowią zbilansowaną dietę. Popularne jest również spożywanie przypraw, takich jak imbir i kurkuma, znanych ze swoich właściwości przeciwzapalnych i korzystnych dla zdrowia. Kobiety na Bali unikają również przetworzonej i słodkiej żywności, wybierając żywność naturalną. Koncentracja na świeżych składnikach pomaga im zachować szczupłą sylwetkę, promienną cerę i dobry ogólny stan zdrowia. Prawdziwa sytuacja win-win. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest podejście psychiczne i duchowe do życia. Kultura balijska wysoko ceni medytację i równowagę emocjonalną. Praktykują jogę i inne formy ćwiczeń duchowych, które wzmacniają ciało i sprzyjają pozytywnemu nastawieniu. Jest to istotne, gdyż zdrowy stan psychiczny może mieć ogromny wpływ na nasze zdrowie fizyczne. Należy również wspomnieć o znaczeniu słońca na Bali. Życie w ciepłym klimacie pozwala im cieszyć się przebywaniem na świeżym powietrzu niemal przez cały rok. Ekspozycja na słońce wspomaga syntezę witaminy D, która jest niezbędna dla zdrowia kości i mięśni. Ale bądź ostrożny, zawsze stosuj ochronę przeciwsłoneczną, ponieważ chcemy dbać o siebie. Wreszcie, relacje społeczne odgrywają bardzo ważną rolę w życiu kobiet balijskich. Społeczność jest kluczem. Wspierają się nawzajem w dążeniu do zachowania zdrowia, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Posiadanie silnego wsparcia może być świetnym motywatorem do prowadzenia aktywnego trybu życia, a więc mamy to idealny koktajl korzystnych genów, zdrowej diety, regularnej aktywności fizycznej od najmłodszych lat, zrównoważonego podejścia psychicznego i wspierającej społeczności. Wszystko to sprawia, że balijskie kobiety mogą wyglądać olśniewająco nawet po 60. I oto dotarliśmy do końca. Dziś odkrywaliśmy fascynujące sekrety tej magicznej wyspy, gdzie piękno i duchowość się przeplatają. Od oszałamiających białych piaszczystych plaż po majestatyczne wulkany górujące nad horyzontem, Bali jest miejscem, w którym natura i kultura współistnieją w idealnej harmonii. Która część kultury balijskiej zaskoczyła Cię najbardziej? Czy uważasz, że włączenie praktyk duchowych do codziennego życia może mieć pozytywny wpływ? Jaki jest Twoim zdaniem sekret jej nieprzemijającej urody? Rytuały, dieta czy związek z naturą? Chętnie poznamy Twoje przemyślenia w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej na temat sekretów Bali i tego, jak zmieniają one życie, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować nasz kanał. Dołącz do nas w tej ekscytującej podróży po najpiękniejszych miejscach na planecie. Nie możesz tego przegapić.